Grudniowe noce, zimowe noce, Dzieciątko Boże, z zimna dygoce, idzie przez pola pokryte szronem, wiatr mu wydzwania wioski znajome. Hej kolęda, kolęda, hej kolędy to czas, to on grzeje rączęta, kto schronienie mu da. Hej kolęda, kolęda, hej kolędy to czas, to on grzeje rączęta, kto schronienie mu da. Hej kolęda, kolęda, hej kolędy to czas, to on grzeje rączęta, kto schronienie mu da. Hej kolęda, kolęda, hej kolędy to czas, to on grzeje rączęta, kto schronienie mu da. Tyle tych domów i okien tyle, może go schronią, choćby przez chwilę, może przygarną do serca ludzie, może nakarmią, nim dalej pójdzie. Hej kolęda, kolęda, hej kolędy to czas, to on grzeje rączęta, to schronienie mu da. Hej kolęda, kolęda, hej kolędy to czas, to on grzeje rączęta, to schronienie mu da. Hej kolęda, kolęda, hej kolędy to czas, to on grzeje rączęta, to schronienie mu da. Hej kolęda, kolęda, hej kolędy to czas, to on grzeje rączęta, to schronienie mu da. Świeczki się jarzą w świerkach zielonych i złote gwiazdy wieńczą korony. Bo zewsząd dzwoni kolęda święta, lecz o nim, o nim nikt nie pamięta. Hej kolęda, kolęda, hej kolędy to czas, to on grzeje rączęta, to schronienie mu da. Hej kolęda, kolęda, hej kolędy to czas, to on grzeje rączęta, to schronienie mu da. Hej kolęda, kolęda, hej kolędy to czas, to on grzeje rączęta, to schronienie mu da. Hej kolęda, kolęda, hej Kolędy to tak, to ogrzeje rączęta, to schronienie mu da.
Kolęda to popularny utwór bożonarodzeniowy, wokalny, najczęściej jednogłosowy, podzielony na zwrotki. Pastorałki pojawiły się w siedemnastym wieku e, i były piosenkami, które należało śpiewać w domu.
Legenda mówi, że pierwszą kolędę zaśpiewał święty Franciszek. Jest w tym ziarno prawdy, bowiem to zakon Franciszkanów rozpowszechnił tę formę muzyczną w całej Europie. Wiele śpiewanych przez nas kolęd pochodzi sprzed kilkuset lat i wciąż są przekazywane z pokolenia na pokolenie. Prawdopodobnie my, Polacy, możemy się poszczycić największą ilością kolęd na świecie.
Trudne było ustalenie autorstwa większości kolęd, ponieważ były anonimowe. Jednak najsłynniejsze z nich napisali nasi polscy twórcy: Piotr Skarga, Teofil Lenartowicz czy Franciszek Karpiński.
Za chwilę usłyszymy część z nich tu na naszej scenie. Zapraszamy pierwszego uczestnika naszego konkursu, Krzysia Stoleckiego, który zaprezentuje nam kolędę Przybieżeli do Betlejem. Prosimy o gorące brawa.
Prosimy o gorące brawa. Grzesiu, super!
Trzy. Bierzemy.
Może poprosimy następnego uczestnika, Krzysiu, tak?